Przede wszystkim chciałbym podziękować za to wyróżnienie, za ten grawerton pamiątkowy panu wójtowi. Chcemy razem z żoną podziękować za zaproszenie na Dni Nowego Dworu i podziękować za współpracę, ponieważ ona rzeczywiście jest bardzo potrzebna i kiedy są takie okoliczności, jeżeli ludzie podejmują ze sobą współdziałanie, przynosi efekty.
Razem z mężem mogę uczestniczyć dzisiaj w tych pięknym święcie rodzinnym Dniach Nowego Dworu. Ja gratuluję panu wójtowi takiej pięknej akcji związanej z tutaj z, również ze zbieraniem środków finansowych na rehabilitację e, mieszkańca tej gminy. Ja pracuję z osobami niepełnosprawnymi i z dziećmi i wiem, ile to wszystko kosztuje. Chętnie z mężem tam, e, wychodząc z tej uroczystości, podejdziemy i również wesprzemy.
W życiu osobistym.
Dziękuję, panie Andrzeju, serdecznie. Ja również przekazuję panu w imieniu marszałka taką małą pamiątkę. Przywożę od marszałka województwa, przywożę od marszałka województwa podlaskiego i całego zarządu serdeczne pozdrowienia. Życzę wam, mieszkańcom tej gminy, wszelkiego dobra, rozwoju zarówno duchowego, jak i materialnego. Waszej gminie życzę szybkiego, pomyślnego rozwoju. Na dzisiejszy dzień szczęśliwej i dobrej zabawy. Panu wójtowi serdecznie dziękuję za zaproszenie. Wszystkiego dobrego.
Jakie miłosnych to jest dobra rzecz. Trwa miasto, rozkoszy sieć, a potem niech idzie precz. Czaruj mała, roześmiana, noc nie kończy się. Z góry, z boku, kuś prowokuj, tak jak tego chcę. Super zgrabna, idealna, pozwól poczuć dreszcz. Z tobą jedna noc, warta grzechu jest. Czaruj mała, roześmiana, noc nie kończy się. Z góry, z boku, kuś prowokuj, tak jak tego chcę. Super zgrabna, idealna, pozwól poczuć dreszcz. Z tobą jedna noc, warta grzechu jest. Czaruj mała, żalem cię, bawiłaś się. Twoje oczy spotkały mnie. Wtedy zrozumiałem, że ty kochasz mnie. Łowo, gdy chłopcy grają je, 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 to człowiek szaleje, je, je. Głowa mu się chwieje, je, je. Z nimi fajnie jest.